Mecenasa o ten artykuł dwudziesty drugi z jedyneczką.
No to zdaje się nie do mnie, poza tym ja się na ten, ten, na to było pytanie do pani doktor jako specjalistki w zakresie prawa pracy, więc...
Aha, no to, to, to... Dobrze, to pan się przygotowuje do pytania o współpracę z administratorami bezpieczeństwa informacji, a panią doktor pytamy o artykuł dwadzieścia dwa.
Z punktu widzenia tak zwanego pracowisty, <laughs> czyli osoby, która specjalizuje się, my tak mówimy, że jesteśmy pracowistami, z punktu widzenia przepisów Kodeksu pracy, przepisów Kodeksu pracy i prawa pracy, artykuł dwudziesty drugi z jedynką jest przepisem, znaczy inaczej chciałam to powiedzieć, jest przepisem koniecznym albo niezbędnym, albo inaczej mówiąc, on nie powoduje z, z perspektywy prawa pracy, nie powoduje jakichś zagrożeń pod tytułem, czy jest zbędny. W praktyce, jeśli się przyjrzymy temu przepisowi i wychwycimy te poszczególne elementy, te dane osobowe, które tam się znajdują i ten przepis, przy-, przypomnę Państwu, że on ma charakter, to, to wyliczenie ma charakter zamkniętego katalogu, no to rzeczywiście w praktyce on funkcjonuje inaczej. Wystarczy chociażby, e, wystarczy chociażby wziąć do ręki pierwsze lepsze C V, które wpływa do pracodawcy. My ukuliśmy w prawie pracy, mm, oczywiście nie ma jednolitego stanowiska. Mówimy tak, niektórzy z nas mówią, że ten przepis nie powinien być zmieniany i że on stanowi podstawę żądania od, y, kandydata do pracy czy od pracownika tych danych, które są tam określone, y, ale dopuszczamy również takie stanowisko, że jeżeli dane są, y, y, przez kandydata czy przez pracownika złożone ze swojej woli, tak, na przykład właśnie w C V, mogą być przetwarzane, jeżeli, i tutaj to zastrzeżenie moje będzie uczynione, jeżeli ich wykorzystanie, ich przetwarzanie nie będzie miało, czy nie doprowadzi do dyskryminowania kandydata na pracownika, bo jest zakaz dyskryminacji w zatrudnieniu, albo pracownika. Jeśli chodzi o zgodę, bo tutaj jest problem z tą zgodą, też chyba ktoś pytał o zgodę, tak? Jeśli chodzi o tę zgodę, no to mówi się tak, że w stosunkach pracy właściwie nie można powiedzieć, że zgoda jest składana w warunkach dobrowolności, no bo o jakiej dobrowolności my mówimy? No jednak pracownik zawsze będzie ten przymus ekonomiczny pracy miał. O to, to, to nie można powiedzieć, nie wyrazisz zgody, to nic się dla ciebie negatywnego, z niczym negatywnym to nie ma żadnego związku albo skojarzenia. Z punktu widzenia prawa pracy też trzeba pamiętać o tym, że prawo pracy, i to warto chyba podkreślić, bo my o tym zapominamy, prawo pracy, prawo stosunku pracy jest prawem opartym na wzajemnym zaufaniu stron. W związku z tym rodzi się takie pytanie, po co ty chcesz, pracodawco, o mnie wiedzieć więcej niż jest ci potrzebne do realizacji stosunku pracy? Zaufajmy sobie, tak? To jest to wzajemne zaufanie. Stosunek pracy jest indywidualnym stosunkiem prawnym opartym na wzajemnym zaufaniu. Ale problem polega I chyba jest dostrzegalny na takiej szerszej płaszczyźnie. My mówimy tylko o prawie pracy, natomiast w dzisiejszej rzeczywistości prawo pracy, czy też inaczej zatrudnienie, to nie jest tylko prawo pracy. I wtedy, kiedy zaczynamy mówić o zatrudnieniu tak zwanym cywilnoprawnym, no to nam się robi wyłom absolutny, dlatego że wtedy nie stosujemy przecież kodeksu pracy. I mówimy tak, od pracownika to ja mogę żądać tylko tych danych, które są w artykule dwadzieścia dwa z jedynką, ale od cywilnoprawnego pracownika mogę żądać tylko wszystkiego, co mi się podoba, prawda? Bo nie ma tutaj żadnych ograniczeń. No, z perspektywy, tak jak mówię, prawa pracy. W prawie pracy dostrzega się ten problem i on jest rozwiązany w taki sposób. Jeśli pracownik uzna, czy kandydat na pracownika uznaje, że przedstawiając inne dane pracodawcy może wpłynąć na wybór je, pracodawcy, wybór tego konkretnego pracownika, czyli jeżeli ja powiem o sobie więcej, przedstawię informacje szersze niż w artykule dwadzieścia dwa z jedynką i dzięki temu zostanę pracownikiem, nie ma tutaj żadnego, żadnego problemu. Dlatego, że to jest właśnie ta no, zgoda na ujawnienie informacji nie na żądanie pracodawcy, tylko na ujawnienie pracodawcy informacji o sobie w szerszym zakresie niż te wynikające z artykułu dwadzieścia dwa z jedynką. Ja mam wątpliwości co do tego przepisu, bo wątpliwości dotyczą na przykład za, za, zakazu zadawania pytania, ile masz lat. Nie trzeba tego robić, bo jak jest wskazana żądanie, pra-, prawo żądania podania informacji o dacie urodzenia, no to nie ma to żadnego znaczenia, czy ja zapytam, ile ty masz lat, czy spojrzę, albo zapytam, kiedy się ktoś urodził, prawda, bo to na to samo wychodzi. Więc nie wiem, czy, czy, czy wyczerpałam odpowiedź na to pytanie, czy też, czy też może tak, ewentualnie.
To może po spotkaniu indywidualnie do powiedzenia. Panie mecenasie, kolejne, tu możemy zblokować sobie te dwa pytania. Chodziło w pytaniu jednym o bariery przedsiębiorczości administratorów. Czy są jakieś takie problemy, które Państwo uznają za palące z Państwa punktu widzenia i, i z Państwa oglądu sytuacji? I drugie dotyczące współpracy z administratorami bezpieczeństwa informacji. Dziękuję.
Tak, no więc y, ja uważam, że w ogóle jeśli chodzi o y, administratorów bezpieczeństwa informacji, to to jest y, na przyszłość kluczowa instytucja, y, y, jeśli chodzi o y, relacje z dużymi instytucjami. I tak naprawdę to jest to, jest to również odzwierciedlone w tych projektach, które są w tej chwili procedowane w Unii Europejskiej. Administrator bezpieczeństwa informacji jako też odzwierciedlenie po prostu inspektora ochrony danych osobowych jest instytucją, uważam, kluczową i która powinna się nadal rozwijać. Ja wiem, że pan minister Wiewiórowski w swoich wystąpieniach podkreślał rolę administratora bezpieczeństwa informacji i wskazywał, że tego typu instytucja powinna w ogóle stanowić pewną alternatywę dla administratora danych osobowych, jeśli chodzi o reżim związany z rejestrowaniem zbiorów. Była nawet taka, taki pomysł, który nigdy nie został przełożony na język ustawodawczy, żeby była to pewnego rodzaju alternatywa, że ma, są silniejsze obowiązki w zakresie, w zakresie zgłaszania, rejestrowania, albo ich właśnie nie ma, natomiast jest, jest powołany administrator bezpieczeństwa informacji. Uważam, że to jest słuszna alternatywa, tym bardziej, no, że w nowych projektowanych przepisach następuje również odchodzenie od rejestrowania zbiorów. Wobec powyższego ten inspektor danych osobowych, który nazwijmy go lokalnym inspektorem danych osobowych, może być rzeczywiście niezwykle ważną instytucją i ciekawym rozwiązaniem z punktu widzenia potrzeb również biznesu. Dlatego, że ustanowienie tej instytucji, z czego nie wszyscy korzystają, będzie dawało określone gwa- gwarancje co do przestrzegania prawa i stosowania pewnego ładu korporacyjnego w danej, w danej organizacji, w zakresie oczywiście tego wysokiego standardu ochrony danych osobowych. Ponadto uważam, że instytucja administratora bezpieczeństwa informacji no jest właśnie niewykorzystana, że jego możliwości nie zostały jeszcze do końca wykorzystane w praktyce. Wobec powyższego sądzę, że Inspektor, Generalny Inspektor Ochrony Danych Osobowych powinien być zainteresowany w budowie sieci tych inspektorów lokalnych, ponieważ to będzie ta instytucja, na której mógłby się oprzeć w wykonywaniu swoich ustawowych kompetencji. Jednocześnie istnienie A B I, no, jakby to powiedzieć, odciąża od określonych obowiązków przedsiębiorcę jako administratora. Wobec powyższego uważam, że tym sposobem przedsiębiorca może się bardziej skupiać na istocie swojej działalności, a jeżeli przy okazji tej działalności w sposób istotny dokonuje przetwarzania danych osobowych, w tym również w zbiorach, to ma od tego wyspecjalizowane, nazwijmy to zbrojne ramię w postaci właśnie A B I czy inspektora tego lokalnego, miejscowego inspektora ochrony danych osobowych. Wy-, wydaje mi się, że, że jest to również pewnego rodzaju propozycja, która niezależnie od tego, jaki będzie kierunek dalszych prac legislacyjnych, może być przedmiotem rozważań na styku generalny inspektor przedsiębiorcy co do zakresu praktycznego stosowania nawet na gruncie obowiązującego prawa, upowszechniania tej instytucji. Traktuję to, to jako element właśnie działań upowszechniających zasady ochrony danych osobowych i myślę, że w gruncie rzeczy jest to również praktyczny ukłon pod kątem potrzeb przedsiębiorców. Chciałbym zwrócić również uwagę, jeśli mówimy o priorytetach, że w nowych regulacjach pojawiają się poważne obowiązki GIODO w zakresie, powiedziałbym, no, takich działań prewencyjnych, czyli, czyli w zakresie projektowania zbiorów. I już na etapie projektowania zbiorów powinno następować oszacowanie ryzyk, jakie prowadzenie zbiorów i przetwarzanie danych w zbiorach pod określonym kątem niesie dla ochrony danych osobowych, czy, czy w ogóle dla gwarancji ochrony danych osobowych.
Uczestniczyć ma z założenia, no to jest wniosek de lege ferenda, ale oparty o konkretne już projekty przedłożone przez Komisję Europejską, uczestniczyć w tym jakby takim wstępnym oszacowaniu ewentualnych ryzyk ma również generalny inspektor, wydając w tym zakresie opinię i zdaje się, że są propozycje co do wiążących terminów, w których generalny inspektor ma wydać opinię na wniosek właśnie administratora, czy na wniosek, czy na, znaczy na, na wniosek administratora bezpieczeństwa informacji, co do tego, czy przetwarzanie danych w zbiorze będzie rodziło określone ryzyka i w związku z tym, jakie należy podjąć środki, czy nie będzie rodziło, czy też te ryzyka związane z ochroną danych osobowych będą tak duże, że z góry generalny inspektor będzie miał prawo zakazać, aby w określony sposób to przetwarzanie danych prowadzić. No, wdrożenie tego, uważam, ułatwi sytuację, bo wszyscy będziemy mieli pewność co do prawa i obywatele, zanim powstanie przetwarzanie danych, to będzie poprzez instytucję generalnego inspektora obywatele będą mieli możliwość jakby prewencyjnego przeciwdziałania. Po drugie, przedsiębiorcy, nie angażując zbytnich środków finansowych w przedsięwzięcie, które z góry mogłoby być skazane na, na niepowodzenie ze względu na konflikt z przepisami obowiązującej ustawy. Tak bym to, proszę Państwa, widział. Oczywiście no, to jest temat, który, który możemy, nad którym możemy debatować długo i ma bardzo, bardzo wiele aspektów, bo, bo tutaj od razu można też stawiać pewnego rodzaju rozróżnienie między tymi wielkimi transnarodowymi przedsiębiorstwami, o co, o co pytała pani Głowacka i, i jakie zagrożenia stąd wynikają, no zwłaszcza w kontekście, prawda, sprawy Google Spain, co z tego wynika. No ale możemy również mówić o przedsiębiorcach, którzy są administratorami danych i przetwarzają te dane W skromniejszym zakresie i skala, jakby to powiedzieć, wyzwań i ryzyk będzie, będzie mniejsza. Także nie wiem, czy od razu kontynuować i przechodzić do zagadnień związanych z przedsiębiorstwami transnarodowymi, ale
Może niech pan rzeczywiście się już do tego odniesie, to będziemy mieli... Ja odhaczę sobie to pytanie z listy i
no, tutaj, tutaj mamy, mamy przede wszystkim sprawę, która, która, jak mówią niektórzy, jest rozwojowa, czyli sprawę Schrems, prawda, austriacką. I, i z tego co wiem, już dwadzieścia pięć tysięcy osób, obywateli Unii Europejskiej przystąpiło. Nie wiem, czy skutecznie w sensie procedur sądowych, ale na pewno skutecznie w sensie wyrazu publicznego, czyli wyrazów poparcia. Jest to, jest to, uważam, absolutny priorytet przyszłego GIODO, aby zwracać uwagę na, na relacje właśnie z tak potężnymi organizacjami, które wobec deficytu prawa, no chociażby tak, takiego deficytu, o którym mówiliśmy w kontekście Safe Harbor, prawda, i, i niedowładu regulatorów za oceanem, mogą dokonywać działań, które, które będą, powiedziałbym, kontralegem lub, lub preterlegem. Jak sobie z tym radzić? No to jest, to jest pytanie, myślę, to jest wielkie pytanie europejskie. To nie jest wyłącznie pytanie na gruncie, na gruncie polskim. Natomiast, natomiast to, że obok działań całego kompleksu związanego z tak zwanym organami policyjnymi i bezpieczeństwa, to, to instytucje ponadnarodowe stanowią, no jakby to powiedzieć, drugi z kategorii podmiotów, którego funkcjonowanie niesie potencjalnie największe zagrożenie dla ochrony danych osobowych. I to są zupełnie dwie różne kategorie zdarzeń, bo w jednym przypadku mamy dział, przejaw działalności państwa, tej, powiedziałbym, represyjnej, czyli w sprawach karnych. W drugim przypadku mamy po prostu do czynienia z wielkim biznesem. Wydaje się, że, że uzbrojenie generalnego inspektora w takie instrumenty jak na przykład One Stop Shop, przewidziany w nowym prawie unijnym, będzie stanowił pewnego rodzaju tutaj no, Zwiększał przynajmniej gwarancję ochrony. Poza tym, no cóż, to jest kwestia taka, że jeżeli wszyscy będziemy mieli świadomość, że korzystając z pewnych usług u operatorów globalnych narażamy się na, na, znaczy obniżamy standard naszej ochrony, to być może będziemy z większą rozwagą podchodzili do korzystania tych usług. Z drugiej strony, jeżeli będziemy o tym cały czas pamiętali, to będziemy traktowali to jako pewien osobisty priorytet i zwracali uwagę, jakby z większą wrażliwością będziemy podchodzili do różnego rodzaju zagadnień społecznych, które po prostu są przedmiotem debat. To są debaty, przemijają, prawda? Natomiast wnioski trwa, trafiają do, wyłącznie do wąskiego grona ekspertów. Ja deklaruję, że gdyby tak się zdarzyło, iżbym miał wpływ na pracę generalnego inspektora, to w tym zakresie uczestnictwo, uczestnictwo w przedsięwzięciach organizacji społecznych, czyli organizacji społeczeństwa obywatelskiego, stanowiłoby mój priorytet, również jeśli chodzi o te zagrożenia, które, które niesie życie współczesne. Tak bym na to pytanie odpowiedział. Oczywiście, jeśli byłyby pytania szczegółowe, to jestem nieodmiennie do dyspozycji.
<laughs> Dziękuję bardzo. Pani doktor, w kilku słowach, gdyby się może pani chciała odnieść do tych palących problemów, co jest pani zdaniem na te...
Znaczy tak, ja, ja chcę, tutaj już pan mecenas powiedział właściwie wszystko, tylko chcę powiedzieć, że wydaje mi się, że trzeba rzeczywiście zwrócić uwagę na pozycję administratora bezpieczeństwa informacji. Przypominam, że, ten, że, że to jest zawód, który został wpisany do załącznika, do, do rozporządzenia, do ustawy o promocji zatrudnienia w instytucjach rynku pracy w dwa tysiące dziesiątym roku. Więc to nie jest tak, że zaczęliśmy o tym mówić niedawno. I teraz to, o czym trzeba pamiętać, to wyposażenie administratora bezpieczeństwa, czy, czy jak tam jest mowa w tym rozporządzeniu, jest mowa o inspektorze danych osobowych, należałoby to, o czym teraz ustawa po zmianie co stanowi, że to ma być osoba, która posiada odpowiednie kompetencje, merytoryczne przygotowanie. No i problem może być z tym merytorycznym przygotowaniem, ponieważ zawód jest, ale wymagań co do wykonywania tej funkcji, pełnienia tej funkcji w zasadzie, w zasadzie nie zostało ono określone. Nie wiadomo, co to znaczy merytoryczne przygotowanie. Oczywiście doświadczenie jakieś, na pewno wydaje mi się, że powinniśmy zwracać uwagę na to, że powinien to być, że to powinna być osoba no, niezależna.
wy, wy, wyposażona w pewne kompetencje, nawet powiedziałabym takie władcze w stosunku do, do pracodawcy czy przedsiębiorcy, do administratora danych. No może tak, ja ciągle tutaj do tego pracy, do tego prawa pracy się odnoszę. Po to, żeby właśnie zapewniać tę możliwość wykonywania kompetencji. Jego rola na pewno będzie rosła i myślę, że tutaj też jest rolą GIODO takie wzmacnianie pozycji administratora bezpieczeństwa informacji. Ja sobie tak myślałam jakiś czas temu, dawno temu, że właściwie to powinniśmy, że czeka, czekamy ciągle na te zamiejscowe jednostki, które od dawna <laughs> mówiło się, że tam ewentualnie powstaną dwie. No już tak czekaliśmy na te dwie, one do tej pory nie powstały, te zamiejscowe takie jednostki GIODO, bo to, to, to jest, to by była chyba możliwość, jakby ta struktura generalnego inspektora objęła jednak większą część kraju, to nie byłaby tylko Warszawa, możliwość właśnie częstszego kontaktu, wymiany doświadczeń, szkolenia. Chyba by to ułatwiło sprawę i umożliwiłoby no, wzmocnienie tej pozycji ABIEGO. Natomiast jeśli chodzi o to drugie pytanie, to, to ja tutaj absolutnie się z tym zgadzam. Ja nawet powiem więcej. Takie spotkania jak dzisiejsze, czy w ogóle zaangażowanie pozarządowych organizacji, to ja uważam, że to, to przy innych również okazjach powinno być duże, nawet też po to, żeby, nie chcę powiedzieć wspierać generalnego inspektora, ale też i kontrolować generalnego inspektora i monitorować działalność generalnego inspektora, dopytywać, co w tym zakresie zrobił albo co zamierza zrobić w konkretnej sprawie, dlatego że to działa mobilizująco na, na osoby, które się tym mają zajmować i organ też. Jeśli chodzi o tę procedurę One Stop Shop, to ona jest taką europejską, to trzeba by było jakoś przenieść chyba na ponad, znaczy zrobić, zrobić może, nie wiem, jakąś próbę zbudowania podobnej procedury w zakresie przekazywania danych transatlantyckich, nie wiem.
No lepiej, lepiej, żebyśmy nie doszli do wniosku, że generalny inspektor w Ameryce ma chronić nasze dane.
Nie, no oczywiście nie, tylko chciałam zwrócić na to uwagę, że tutaj możemy tylko mówić o tym w, w, w kontekście Unii Europejskiej, tak?
W kontekście europejskim przede wszystkim.
Pani doktor, a co...
Odnoszę się do pytania pana, proszę mi pozwolić, <laughs> do, do tego, do tego zarzutu. Absolutnie ja nie jestem osobą, która w jakikolwiek sposób chciałaby dyskryminować albo w ogóle kiedykolwiek myślała o dyskryminacji, wręcz przeciwnie. To ja jestem taką osobą, która zawsze zajmowała się niedyskryminowaniem różnych grup społecznych, i cudzoziemców, i niepełnosprawnych, i, i tak, i wszystkich uczestników rynku szeroko pojętego. Zostałam źle zrozumiana, przepraszam, nieprecyzyjnie się wyrażam. Ja powiem tak, Ja jestem osobiście przeciwna ingerowaniu, bo wiem, że był taki pomysł, żebyśmy wprowadzili ochronę dzieci pod tytułem wprowadźmy przepisy, które będą chronić jakieś, taki, taki projekt został, znaczy nie projekt chyba, tylko taki pomysł został złożony przez posłów Solidarnej Polski, żebyśmy wprowadzili przepisy, które będą blokowały dostęp przez dzieci do stron internetowych. Ja jestem temu przeciwna, to znaczy ja uważam, że to, to jakby nie tędy droga, już po, pozostawiając ochronę danych osobowych troszkę z boku, bo ym, to jest odbieranie zdolności do ym, oceny, umiejętno-, nabywania umiejętności oceny sytuacji, potrzeb, nie tylko przez dzieci, ale przede wszystkim przez rodziców, tak, tych, tych, tychże dzieci. Nie zamierzam absolutnie dyskryminować nikogo w życiu w ogóle.
Dziękuję bardzo. Panie mecenasie, do pana było pytanie konkretne o typy zagrożeń związanych z internetem przedmiotów, które pan postrzega.
Tak. No, nie wiem, czy ja rozumiem, że pan, który mnie o to zapytał, posługuje się pojęciem już takim technologicznym, które oczywiście nie wszystkim musi być znane, ale rozumiem, że na tej sali nie musimy sobie tłumaczyć, co to jest internet przedmiotów. Żartobliwie powiem, że jeżeli na przykład nasz jogurt zadzwoni z lodówki naszej w kuchni do sklepu i powie, że, że on się właśnie kończy i że kolejna paleta jogurtu truskawkowego ma dojechać do mojego domu, no to właśnie będzie to takie oddziaływanie internetu przedmiotów, czyli, czyli tych, powiedziałbym, interakcji, które, które są pomiędzy rzeczami, a współczesny rozwój technologii daje już takie możliwości, czyli jakby komunikowanie się pewne automatyczne z pominięciem, z pominięciem ludzi po prostu. Jakie zagrożenia? No więc proszę Państwa, no, zagrożenia związane z, z internetem przedmiotów, jakkolwiek to wszystko brzmi tak trochę science fiction, to są całkiem, są całkiem konkretne. Po pierwsze, informacje, które mo- mogą być pozyskiwane i dotyczyć naszego życia osobistego, naszych upodobań, różnego rodzaju naszych preferencji, wypływają Poza naszym, naszą wolą. Jakby to powiedzieć, tutaj następuje pewne przełamanie autonomii woli każdego człowieka jako uczestnika również obrotu cywilnoprawnego. No mówimy, że obrót cywilnoprawny jest obrotem pomiędzy ludźmi równymi, więc nawet nie, nie chodzi o taki internet przedmiotów, który będzie włączał pewne mechanizmy, na przykład jako uruchamiane przez władzę publiczną, która na przykład chce jakąś formę kontroli nad nami stosować. Wystarczy, że będzie to czynione w interesie przedsiębiorców, którzy dokonują na przykład obrotem pewnymi usługami lub pewnymi towarami, które my pozyskujemy. A potem te przedmioty w określony sposób, na przykład właśnie to, co mamy w lodówce, stanowi informację, która wydostaje się na zewnątrz. Po pierwsze, dzieje się to automatycznie, a więc właśnie bez naszej woli. To jest pierwsze zagrożenie. Po drugie, te informacje, a zwłaszcza, a zwłaszcza zgrupowanie takiej informacji w pewnym okresie czasu pozwala na profilowanie nas, to znaczy określanie pewnych